Cześć bliźnięta, zapraszam Was na prognozę na wrzesień. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Ja oczywiście będę starała się jak najwięcej wyciągnąć z karty dla Was. Pamiętajcie, to jest energia i karty mogą pokazywać już pewne sytuacje, ale nie muszą. I co, nie będziemy przedłużać, bo jesteście Wy ostatnie, kochane. I lecimy, tak? Bliźnięta na wrzesień, prognoza, zaczynamy. Dwie buławy. O, dwie karty wyszły. Uuu, love story. O kurczę. No tak, okej, do przyszłości. 9 mieczy i bardzo ładnie, żeby to odeszło. O ja, ulala. Bliźnięta. Dobrze, że ja jestem z bliźniętą. No nie, wy teraz siedzicie i się zamartwiacie. Po co, na co? O, trzeba uważać. No i proszę, pięknie. I na wyniku. Oj, bliźnięta. Piękne karty. O, gwiazda. Oj, trzy <laughs> kielichy. Dwie monety, 7 mieczy i piątka buław. Teraz ja, bliźnięta, ja wam powiem tak i to też się tyczy do mnie. Macie 7 mieczy i dwie monety. Jest jakaś osoba, która ma dwie opcje, dwie osoby. Jest, uważajcie, bo jest kobieta, która ma stabilizację i ktoś będzie chciał ją wykorzystać. Możliwe, że coś napiszecie, jest kobieta, która pisze z jakimś mężczyzną i ten mężczyzna są tak, albo będzie potrzebował pieniędzy, albo będzie tak, że coś, może być nawet i taki ala szantaż, tak? Bo coś jest jednak ukryte. Tu muszę powiedzieć, że musicie uważać, bo tutaj jest 5 buław, czyli jest jakiś konflikt, ale jest jakaś rywalizacja, co tutaj mówią też i dwie monety, czyli jakaś osoba z wami się komunikuje, ale nie jest z wami szczera i ma sama konflikt sobie lub ma jakąś osobę, kolegę lub koleżankę, która jest też nie fair. A dlaczego mówię tak? Bo są trójka kielichów i tutaj jest spotkanie, fajnie się dwie osoby dogadują, a trzecia po prostu patrzy. Ale jest karta gwiazdy, powiecie, złoty tarot, to jest spełnienie. To jest spełnienie, ale są dwa dzbany. Czyli uważajcie, bo ja przy jakimś spotkaniu, czy jakaś osoba, która się z wami komunikuje, będzie chciała się czegoś od Was dowiedzieć. Będzie chciała, no, na przeszpiegi takie. I macie już tutaj u Was osoby z zewnątrz, czyli jakaś komunikacja, jakieś ego, to będzie, da o sobie znać, ale są tam dwa wilki, czyli uważajcie, uważajcie, bo coś jest związane z kasą. Jeżeli macie iść zamiar w nowy projekt, czy macie nową pracę, czy cokolwiek działacie, uważajcie, bo te pieniądze Wam uciekną. Uciekną Wam przez jakąś osobę, która jest nieszczera i to jest osoba blisko Was. Macie dwie buławy, czyli ktoś będzie podejmował jakieś działania, decyzje, ma jakiś plan oparty, związany z pieniędzmi, wie, co ma zrobić, a jednak ktoś chce jak najwięcej informacji po prostu uzyskać. I są dwa kielichy, paź kielichów. Możliwe, że te działania będą związane z współpracą. Jeżeli tak, uważajcie, bo to będzie osoba, która będzie taka wrażliwa, ale komunikacja i wszystko, wiecie, będzie miała w jednym paluszku, tak? Wszystko ładnie połączy całość. Wiecie co? Co niektóre osoby, które są w związkach, czy tam macie jakąś tam osobę nawet i tak, żeby, no taka przejściowa, jakaś osoba mogła się pojawić u Was na horyzoncie. I kochani, to jest osoba, gdzie kobieta kogoś bardzo pokochała, bo kobieta trzyma różę, czyli ta kobieta ma namiętność, bo kolor czerwony i to jeszcze róża, to jest taka namiętność. Ja nie uważam, że róża czerwona to jest miłość. Miłość to jest, kiedy mężczyzna postara się o taką różę, która no, jest ciężko do zdobycia. Na przykład róża, no przypuśćmy, fioletowo, czarno jakaś, albo taka inna, no złota róża, taka, czy tam srebrna, tak? Tak daję dla przykładu, że tą różę było bardzo ciężko jemu zdobyć i to pokazuje, że tej osobie tak bardzo zależy. Tu jest namiętność no, obu stron, tylko kobieta coś bardziej darzy. I może to jest kobieta bardzo wrażliwa i młoda. Ktoś wypatruje czyjś przyjazd, ale dla niektórych ten plan, który obierzecie tutaj, przyniesie Wam nowe możliwości pójścia dalej w jakąś podróż. I idźcie w to, co chcecie po prostu no, działać, tak? Czy w pracy, czy na przykład nawet i w miłości, tak? As mieczy jest to nowy początek, nowa szansa, ale moneta to jest jednak, to może być nowa szansa w pracy lub serduszka, jakaś osoba Wam zaoferuje nawet i stabilizację. Pokazujecie się, że Wy jesteście już przemęczeni pewnymi działaniami, no bo ja jestem, to jest prawda. Czwórka mieczy to jest, ktoś się zastanawia, co ja mam dalej zrobić. Masz wstać, jak pomyślałeś, i działać. I tutaj jest jakiś odpoczynek i ktoś idzie w nowe działania. Jest królowa buław. Kobieta, która idzie i działa, ale idzie i działa i jakieś wiadomości dostanie, gdzie będzie wielki płacz, tęsknota. No firma rodzina mi się pokazuje, słuchajcie. Możliwe, że wy coś chcecie założyć, nawet jeżeli macie firmę, jeżeli nie, to te zyski Wam przyniosą rezultaty, ale musicie być ostrożni, bo ktoś będzie chciał Wasz plan podebrać. Dwie buławy. O, no i jest osoba trzecia. Jest związek. Cesarzowa. I tu kobieta będzie miała do podjęcia, która jest w związku małżeńskim, no albo współpracę, lub, kochani, no wielka miłość. Paź kielichów i dwa kielichy. Z kimś macie zastój, jest jakaś brak kontaktu z kimś, ale ktoś wychodzi, ktoś do Was wychodzi i jest to paź, czyli jakaś oferta do Was idzie, albo współpracy, albo miłości. Znów się, żeby się po prostu pojednać. Możliwe, że będziecie mieć jakieś spotkanie czy cokolwiek. Trzy buławy. Tutaj no, karta zakończenia. Zakończenia tego, co mi nie służy, idę w nowe. Tutaj jest kobieta, która podjęła jakieś działania i ta trzecia buława, idę i walczę o swoje. Śmierć i... Pamiętajcie, coś się stanie za 7 godzin, za 7 dni, za 7 tygodni. Jakąś transformację przejdziecie lub coś też i zakończycie i pójdziecie w nowe. To jest czas, dajcie sobie czasu, ale jest siódemka, są monety okrągłe. Mi zawsze pokazuje, że jak sobie kładę karty, to mówię zawsze jutro coś po siódmej lub po tym coś u mnie się wydarzy i kochani, akcja, złoty tarot wszystko ładnie łączy, no faktycznie. I tutaj ja Wam też chcę pewne wskazówki przekazać.
Możliwość jest pójścia też w nową pracę, na którą czekaliście, no i te zakończenia się serduszka biorą, kończą i transformacja jest, idę w pracę. 9 mieczy, czym się przejmujecie? Słuchajcie, możliwe, że ktoś żyje w bańce, cały czas ma jakieś uzależnienia. Możliwe też, że ktoś ma jakiś zabieg koło ucha, głowa, tutaj coś takiego mi się po prostu rysuje. Może być zabieg na oczy, no wie ta, zaćma coś takiego. As kielichów. Mówiłam, będzie płacz i ten, nie? 10 mieczy. No, mówiłam, że będzie płacz. Bo jakaś wredna baba będzie wami, kuźwa będzie wiedziała, o, co to jest nie ona, on, za przeproszeniem. Jakieś babsko. Królowa buław mi się zawsze pokazuje, ona chce pokazać, kim ona jest. Ona lubi się, no sorry, ja mówię tak, jak ja widzę kartę, ona lubi się wyśmiewać z kogoś, tak? Ja takich ludzi, powiem szczerze, nie lubię. Jest to osoba fałszywa. Jeżeli mam mówić, to w waszym otoczeniu bliźnięta jest na pewno kobieta, która jest, no jak siedem mieczy, zbiera jak najwięcej informacji. Dlatego złoty tarot lepiej nie mieć kontaktu z kobietami przez miesiąc czasu. As monet. Wieża. I as buław. Kochani, wieża wam wychodziła i mi też. Mam wieżę do przejścia, ale tu chodzi o jakieś spotkanie. Tu ktoś przyjdzie i powiem wam, powie, albo mieliście romans, niektóre te bliźnięta, jeżeli nie, to będzie osoba, która jest napalona, jest to osoba samotna, będzie chciała i będzie pierdzielnie wieża. Możliwe, że możecie się spotkać na jakimś budynku wysokim, gdzie to wszystko no, się zakończy, bo jest kobieta, która bierze monetę i idzie, tak? I ja wolę iść w pracę, tak? I idzie tam, gdzie jest no, jej dobrze, tak? 4 miecze. As mieczy, czyli piąty miecz. I słuchajcie, wyjdzie do Was jakaś propozycja po jakimś zastoju, ale ktoś musi przeanalizować to i zanim podejmie decyzję, musi wziąć wszystko od A do Z, tak, żeby nie popełnić jakiegoś głupstwa. Bo Wy się pokazujecie, ja nie chcę tej oferty. Słońce.
Uważajcie, bo jakaś komunikacja będzie. Karta Słońca mi też pokazuje matkę. Serca, jeżeli macie matkę, która czarno widzi i sobie dodaje, uważajcie, bo coś jest ukryte przed tą osobą. Kielichowa i pustelnik. Osoba, która wychodzi na zgodę z wami, osoba, która może mieć dziewiątkę w swojej dacie i w tym całym tym. Jest to osoba, która wychodzi, bo chce się pogodzić, ale jest sowa, a sowa kolor biały i sama sowa mi mówi przed ostrzeżeniem. Dlatego uważajcie, bliźnięta. Nie będę mówiła, że to może być rak, ryba, skorpion, bo może być każdy znak, tak? 10 monet. Będzie jakiś zastój z pieniędzmi, tak? Możliwe, że będziecie wydawać na osobę, która ma jakieś problemy mentalne, na przykład ADHD, autyzm, coś takiego. Na jakieś takie leczenie. Może być nawet na osobę starszą, tak? Która sobie nie radzi i postrzega no, świat inaczej. Wisielec i no 10. Coś jest w rodzinie, jakieś pieniądze będą potrzebne, bo coś jest ukryte w rodzinie, ktoś czegoś nie widzi, albo ktoś po prostu jest chory, tak? To tak jak ja to mówię. I to jest ukrywane i możliwe, że prywatnie będzie leczone. 10 buław, królowa buław. No czegoś wy nie widzicie, czegoś nie dostrzegacie i będzie żal i pretensja, jakaś utrata. 10 buław, przygniecenie i czegoś nie widzicie, komunikacji dwóch osób. Jakieś dwie osoby się komunikują i ta osoba nie wie. Potem ta osoba się dowie, będzie żal i pretensja, utrata, tak? Możliwe, że jest kobieta, która czegoś nie widzi, że jest jakaś tęsknota za tym, co było, wspominanie tego, co było, tak? I zdaje to jej ciężkość, bo to jest osoba przy pracy. Ale jest koło fortuny, to jest karta karmiczna, tak? I rydwan, pójścia do przodu. Możliwe, że będziecie mieć jakiś wyjazd do szkoły, czy tam na jakiś kurs, to coś nagle się po prostu zadzieje u Was. No i co? Jest <laughs> bliźnięta. No trudno się jest, tutaj ktoś ma żal i pretensje, ale jednak los się od tego rycerz buław, czyli facet, który się przemieszcza, coś będzie z przemieszczaniem się i działaniem. No i jest kobieta, która ma stabilizację. Będzie spotkanie, bo już tutaj mieliście asa buław i co tam było? As buław i wieża. Czyli baran, lew, strzelec do Was może uderzyć i będziecie mieć, kochani, na pewno jedna osoba przyjedzie, tak? No i będzie działanie.
No i jeszcze cesarz. Dobra, już nie dokładam. Karta głupca jest tutaj serca. Czyli jest osoba, jest kobieta, która będzie się przemieszczać i możliwe, że będzie się przemieszczać z dwoma mężczyznami. Lub jest jakiś mężczyzna i to jest starszy, który obserwuje, a drugi jest, kochani, jakiś, no, po przejściach. Jeden i drugi jest po przejściach. Możliwe, że to jest jedna i ta sama osoba, który był mężem, teraz jest sam, no i stał się panem przygodą. Ale się przemieszcza, jest królowa monet, czyli kobieta, która wpada jego w sidełka. No. I jest to kobieta, która musi mieć jakiś związek serca. Coś będzie, no buława u bliźniąt będzie. No to, kochani, cieszyć się. Dobra, zobaczymy, jaka jest rada dla osób z znaku bliźniąt. Możliwe, że kobieta będzie miała cztery opcje, czy trzech facetów. Facet starszy, facet przygoda, facet, który lubi na siebie zwracać uwagę. Ja bym wybrała starszego. Bo starszy to jest już przygodę to będzie chciał on mieć tylko z jedną kobietą, a nie z każdą drugą. Bo rycerz buław o tym mówi, że on tutaj z wami, a będzie się oglądał za inną. Rada dla bliźniąt. Sprawiedliwość. Kochani, w waszym życiu są osoby, które są takie ciężkie. Sprawiedliwość jest to karta wyjaśnienia wszystkiego na nowo, no konkretnie na chłodno. I już mieliście tutaj u siebie as mieczy i jakaś oferta do was przyjdzie i będzie as mieczy. Spojrzenie na sprawę na chłodno i jakaś prawda wychodzi na jaw. I to jest u was. I tutaj macie sprawiedliwość, czyli tak, będzie jakieś wyjaśnienie, ale jest to związane przy domie, z facetem na świeczniku i jest sześć mieczy. Czyli pozostawicie to, co wam nie służy i pójdziecie w nowy kierunek. Ja bym wolała iść na początku w biznes, bym wolała na początku iść w pracę. Prawdziwa miłość na pewno zapuka, a za takich panów przygłupów to złoty tarot się nie bierze. O, powiem tak. Moi kochani, życzę wam wszystkiego dobrego. To jest tylko prognoza. Będę robiła jeszcze i tygodniówki, wybierz kartę i wtedy będziecie mogły no, wziąć coś dla siebie, tak? Ja staram się jak najwięcej wyciągnąć, a wiem, żeby mogła jeszcze więcej wyciągnąć, ale już złoty tarot jest padnięty. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na mój kanał. Pozdrawiam.